Już niebawem w Pokemon GO czeka nas kolejny Raid Day, także szykujcie pasy i zapisujcie daty, bo może i nie jest to tak interesujące jak rajdowanie Mega Garchompów, ale pięć darmowych raid passów to jak najbardziej uczciwa cena. Raid Day, o którym tutaj mowa, będzie miał miejsce trzeciego grudnia, czyli w najbliższą niedzielę i odbędzie się między godziną czternastą a siedemnastą. Pokemon, którego będzie można rajdować podczas tego Raid Day'a, to oczywiście hisuiański Samurott, będzie to też jego debiut w grze i trafi on też do gry razem ze swoją wersją Shiny, na której trafienie po rajdzie będzie szansa jeden do dziesięciu, czyli dziesięć procent szans przy każdym rajdowanym Samurocie, że będzie on Shiny. Bonusy podczas tego wydarzenia to przede wszystkim wspomniane już wcześniej w intro pięć dodatkowych darmowych raid passów, które będzie można zdobyć za kręcenie pokestopami albo gymami. Od razu tłumaczę, bo wiele osób przy materiale na Mega Garchompa miało takie pytania. W jednym momencie w plecaku można trzymać tylko jeden, ten pomarańczowy pas, co oznacza, że dopóki go nie zużyjecie, nie dostaniecie kolejnego. W związku z czym nie przejmujcie się, że jeśli zakręcicie naraz pięć stopów czy gymów, nie dostaniecie pięciu pasów, no bo tak jak mówię, nie tak to działa. Musicie najpierw zużyć tego poprzedniego pasa na rajdzie i dopiero wtedy dostaniecie kolejny. Następny bonus to zwiększona szansa na Shiny, o której też mówiłem już przed chwilą. Szansa jeden na dziesięć, także dziesięć procent szans na trafienie Shiny Samurota. I wreszcie ostatni bonus to zwiększenie limitu Remote Raid Passów do dwudziestu pomiędzy pierwszą w nocy trzeciego grudnia a czwartą w nocy w poniedziałek czwartego grudnia. Z bonusów to już tyle. Ostatnią rzeczą, o której jeszcze warto wspomnieć przy okazji tego eventu, to w sklepie w grze już jest dostępny bilet za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, który można sobie zakupić, aby otrzymać dodatkowe bonusy, takie jak do ośmiu dodatkowych raid passów za kręcenie gymami i pokestopami, zwiększona szansa na otrzymanie Rare Candy X L po rajdach, pięćdziesiąt procent więcej doświadczenia za rajdy i dwa razy więcej Stardusta za rajdy. Pamiętajcie tylko, że Samuroty to będą rajdy trzygwiazdkowe, także pięćdziesiąt procent więcej doświadczenia nie oznacza piętnastu tysięcy za rajd, tylko, jeśli się nie mylę, siedem i pół tysiąca. Jeśli jest inaczej, możecie dać znać w komentarzu. No dobrze, jeśli chodzi o detale tego eventu, to będzie już wszystko, więc przejdźmy sobie do porad, zaczynając jak zawsze od tego, czy Pokémon, którego będziemy mieli możliwość rajdować, będzie jakkolwiek przydatny w grze. No i tutaj tak, większość osób, z którymi na ten temat już miałem okazję rozmawiać, wspominało, że raczej według nich nie będzie on kompletnie do niczego potrzebny, więc będzie to dla nich tylko wpis do Pokédexu. Moim zdaniem, patrząc na statystyki, które macie w tej chwili na ekranie, Samurott hisuiański ma więcej życia i więcej obrony, za to mniej ataku niż Samurott zwykły, w związku z czym może być wykorzystywany trochę bardziej na lidze. Inna kwestia jest taka, że ten zwykły Samurott na lidze jakoś specjalnie się nie sprawdza, więc ten, mając bardzo podobne staty, prawdopodobnie mocno wykorzystywany nie będzie. Ale jak myślę każdy wie, liga w Pokemon GO rządzi się swoimi prawami, także tutaj jeszcze zobaczymy. Jeśli chodzi o rajdy, najpewniej nie będzie on do niczego potrzebny, także jeśli nie gracie ligi albo nie zależy Wam akurat na nim, to jak najbardziej można go sobie rajdować tylko po to, żeby zdobyć troszkę więcej expa za rajdowanie, czy zdobycie kolejnego shiniaka do kolekcji. Jeśli chodzi o to, czym najlepiej zbijać tego hisuiańskiego Samurota, to na pierwszym miejscu stoi Mega Sceptile, potem mamy Terrakiona, Kartanę, Mega Gardevoir, Mega Rayquaza i Shadow Raikou. Więcej konkretów będzie w shortcie, który wleci jutro na mój kanał. Mam nadzieję, że się wyrobię. Jeśli nie, to najpóźniej trafi on na kanał w niedzielę rano. Pamiętajcie też, że jeśli maksymalnie chcecie skorzystać z tego eventu i rajdować najwięcej Samurotów ile się da, nie rajdujcie niczego dzień wcześniej, czyli w sobotę, żeby w plecaku cały czas mieć odłożonego jednego pomarańczowego pasa. Dzięki temu w niedzielę będziecie mieli tego jednego pasa z wcześniej, jednego pasa za niedzielę darmowego i dodatkowe pięć, co łącznie daje siedem darmowych rajdów na hisuiańskiego Samurota. Może się to przydać zwłaszcza w sytuacji, kiedy nie chcecie za bardzo wydawać kasy na tego Pokemona, no bo jako Pokemon w grze raczej do niczego się nie przyda, najpewniej. Natomiast mimo wszystko zależy Wam na tym, żeby mieć shiniaka do kolekcji, to w tej sytuacji każdy dodatkowy darmowy pas jest na wagę złota. Okej, ode mnie w tym materiale to już wszystko. Jeśli o czymś zapomniałem, to standardowo napiszcie na dole w komentarzu. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!